Po zakwestionowaniu większości przepisów ustawy o ogrodach działkowych przez Trybunał Konstytucyjny wśród działkowców, także tych z Wielunia, zapanował niepokój. Wieluńskie ogrody działkowe znajdują się na obrzeżach miasta, teoretycznie więc nic nie powinno im zagrażać, tym bardziej, że i władze Wielunia póki co są przychylne ogrodom działkowym.
W Wieluniu mamy sześć ogrodów, no pięć, bo Jelonek ma sektor A i B. No jest to około tysiąc pięćset działkowców w Wieluniu. No rzeczywiście mamy problem. Jesteśmy w planie zagospodarowania przestrzennego w Wieluniu. Pan burmistrz i władze lokalne wszystkie wypowiedziały się bardzo pozytywnie, że działki zostaną. Natomiast brak zabezpieczeń prawnych może spowodować, że na przykład nie będziemy mogli uzyskać odszkodowania za zabrany ogród na przykład na potrzeby miasta. I wtedy za te naniesienia, za te altanki, za te drzewa, które mamy na działkach, nikt nam tych pieniędzy nam nie odda. Poza tym do tej pory było takie prawo, że osoby, które mia- miały działkę, mogły ją przekazać swojemu dziecku czy żonie i w pierwszej kolejności. No i to, to jakby to prawo też żeśmy stracili.
Do czasu uchwalenia przez Sejm, to jest okres osiemnastu miesięcy, no na pewno nastąpi taka stagnacja, że no, po, każdy przestanie po prostu inwestować, no bo będzie jakaś ta niepewność.
To będzie taki okres zawieszenia, że nie wiadomo, co, co, co się jeszcze może wydarzyć.
Do, właśnie, przez ten okres półtora roku.
Mhm.
Także no, ogólnie i ogród też ucierpi, a i ucierpią bez, tak można powiedzieć, użytkownicy.
Na uprawianych przez działkowców terenach kryje się jednak prawdziwy skarb i nie chodzi bynajmniej o warzywa, kwiaty czy altanki, ale o ceny działkowych gruntów. Wyrok Trybunału Konstytucyjnego jest, jak niektórzy mówią, doskonałą okazją dla władzy do skoku na kasę ukrytą na terenach ogrodów działkowych. Wystarczy, że w ciągu osiemnastu miesięcy Sejm nie przyjmie nowej ustawy albo przyjmie taką, która podporządkuje działkowców działaniom samorządów. Te bardzo chętnie mogą wystawić ziemię na sprzedaż. Również i w Wieluniu nie brakuje atrakcyjnych terenów działkowych, które mogłyby służyć pod inne cele.
Niektóre tereny tak, to są tereny przy ulicy P O W na wysokości osiedla Wyszyńskiego, tereny przy ulicy Stodolnianej, te tereny Ogródka Relaks, na których jesteśmy, bo obok jest osiedle domków jednorodzinnych. Na pewno byłyby tereny atrakcyjne, bo są tereny uzbrojone, są to tereny w centrum miasta. Nie wszystkie, bo te ogródki na obrzeżach na pewno nie byłyby atrakcyjne.
W Wieluniu mamy w sumie tysiąc dwieście działek, to dużo ponad średnią krajową, która mówi, że na czterdzieści tysięcy mieszkańców przypada tysiąc działek, a sam Wieluń, jak wiadomo, ma niespełna trzydzieści tysięcy mieszkańców.
Chodzi o to, żeby były odpowiednie przepisy. Władze mogą być przyjazne. Jeżeli ustawowo zostanie nałożony podatek, to tutaj burmistrz ani z automatu, tak, tutaj ani burmistrz, ani Rada Miasta czy Rada Powiatu nie będzie w stanie nic, nic zrobić i te podatki po prostu będą musiały wpływać, a z budżetami przy kryzysie wiemy, wiemy po prostu jak jest.
No to wtedy z automatu się mogą stać nieprzyjazne.
I chodzi o zebranie sto tysięcy podpisów pod obywatelskim projektem ustawy, który by uwzględniał i zapisy Trybunału Konstytucyjnego i oczekiwania działkowców, żeby to w ciągu roku do Sejmu taki obywatelski projekt ustawy wpłynął, a potrzeba sto tysięcy. W Wieluniu możemy zebrać tysiąc, jak jest tysiąc dwieście ogródków, czyli sto takich miast jak Wieluń i, i ten obywatelski projekt ustawy powinien w ciągu, w ciągu kilku miesięcy być przygotowany.
Wspólnymi siłami będziemy starać się i wpływać, jeszcze rozmawiać z naszymi władzami, ale też prosić o pomoc na tym szczeblu wyższym, tak? Naszych posłów, których mamy na terenie, no i, i, i właśnie naszych radnych, którzy rzeczywiście, część z nich jest działkowcami. Myślę, że wszystkich będziemy tutaj prosili o pomoc.
Działkowcy nie wyobrażają nawet sobie, że mógłby kiedyś przyjść taki dzień, że ktoś by im te działki zabrał. To praktycznie dla nich całe życie.
Dorobek, nie? No bo ja sama pracuję na tej działce, no bo mówiąc szczerze, tam chłopaki już po prostu nie chcą, no nie mają czasu po prostu, mają swoje rodziny i pracują na swoje rodziny. A ja jakoś tak oddana zostałam, no trudno. Męża świętej pamięci nie ma i ja tak po prostu sama pracuję na tych działkach. No mam satysfakcję, może mam jakieś tego, no ale czasem już też lat ubywa i, i trudno mi jest pogodzić to wszystko, nie? No ale mimo wszystko zieleń dopomaga wszystkim.
Każdy jest tak przywiązany jak do własnych rodziców. Tu każdy z działkowiczów nie powie, że ta działka jest taka czy inna. Może wygląd działki jeszcze nie świadczy o estetyce tej działki, o, o, o jej no, przywartościowaniu. Ale to przywiązanie, ten, ten symbol to jest działka, ja tu muszę, mam zajęcie, mam całe życie, jak się mówi, zajęcie i tak się tego trzymamy.
Działka jest przyjemnością, rekreacją, ale ona też daje dużo, dużo pożytku. Ja mówię o sobie, ja mam prawie wszystko. Mam marchewkę, mam buraczek, ogórek, mam wszystkie keczupy, przetwory, przeciery. Mam u siebie. No to, ale to kosztuje wysiłku. To kosztuje dużo, dużo bardzo pracy.
No tak, i trzeba mieć na to czas też, prawda?
Też trzeba czas, no i co prawda też trzeba też parę złotych włożyć na nasionka, na jakieś tam inne rzeczy, opryski, ale dla mnie to się opłaca.
Jak widać, praktycznie każda działka jest pięknie zagospodarowana. Przyjemne otoczenie, zdrowe warzywa i owoce, relaks na świeżym powietrzu. Na przejęciu terenów działek samorządy faktycznie mogą doskonale zarobić. Jak podliczył portal money kropka p l, znajdujące się pod kontrolą działkowców czterdzieści trzy tysiące hektarów warte jest przynajmniej dwadzieścia dwa miliardy złotych. Natomiast jeśli wziąć pod uwagę ceny rynkowe, suma ta może być nawet kilkukrotnie wyższa. A wszystko dlatego, że część ogrodów zlokalizowana jest w atrakcyjnych punktach dużych miast. Po więcej zapraszamy do tematu tygodnia.